Witam, jest 17 marzec. To, co widzimy, są to nasiona wianecznika, hedychium. Nie wiem, czy te nasiona są w pełni dojrzałe. Ojej, jedno spadło. Samo wypadło, czyli jest na pewno dojrzałe. Tylko czy ma zdolność kiełkowania? Ciekawe, ciekawe. I jest to hedychium aurantiacum, czyli kwitnące na pomarańczowy kolor. Z dnia 15 września można zobaczyć film, jak kwitł ten wianecznik. W tej chwili zimował w oranżerii, mniej więcej 15 stopni było. Pousychały pędy, liście znaczy się, ale pędy również. Niebywale dużo mokrej, lepkiej wydzieliny z tego kapało na podłogę w oranżerii. Mrówek całe mnóstwo pojawiło się. Trzeba było proszek zastosować na mrówki. Tym samym koty 2 dni nie wchodziły do oranżerii. Poobcinam te suche badyle ogólnie. Tak wygląda w ziemi to i owo. Sztywna bulwa, twarda. Tu jest cały suchy, o, proszę zobaczyć. Nawet odpadło. Oj, zaraz MarDar, bo te nasiona pozwalasz. No właśnie. Dobra, zbliżmy jeszcze. Zastanawiam się, czy wykiełkuje ten wianecznik, czy wypuści jakieś nowe pędy, skoro tak przetrzymałam go w takiej fazie. No to czekajcie Państwo moi. Zaraz jeszcze trzeba fotkę zrobić ku pamięci. No i co wypadałoby delikatnie. Wiecie co? Tak może. A, jeszcze co powiedzieć muszę. Jest kanał Stalewiak. To znaczy kanał troszkę inaczej, ale Stalewiaka chyba wszyscy znają, uprawia banany. Jemu zakwitł wianecznik i zebrał nasiona i je wysiał i wykiełkowały, a co dalej nie wiem. Ale możecie Państwo zobaczyć na kanale. Jest nasionko to, które upadło na ziemię.
No cóż, wysieję je i tyle. Będziemy czekać, czy coś z tego wyrośnie. A to jest rzut. Jak wygląda ten kolos suchy. No dobra. Tu widać świeże, różowe. Także obetnę te suchary, a to spryskam czymś tam. Nie pamiętam, jak się ten szkodnik nazywał, ale mam preparat na niego. No dobra, pozdrawiam i to tyle. Gwoli ciekawości. A zobaczcie jeszcze, jak się fajnie ukształtował kłos. Pajęczyna go tutaj przyatakowała. W kącie był. No i do tejże donicy kot przygarnięty lubił się załatwiać, trzeba było <laughs> zabezpieczać. Dobra, pozdrawiam, pozdrawiam. Sezon się zacznie, będę miała więcej czasu, wrzucę więcej filmów, bo przecież zacznie się coś dziać ciekawego w uprawach. Do widzenia.